Dobra, oni są do ogrania. Patrząc na ten skład, wiadomo, nie ocenia się książki po okładce, ale myślę, że oni są do ogrania.
A.
No ale szybciej, halo. Carek, nie śpimy. Wyjdź z szafy. Jezu, wyjdź z szafy to by było, naprawdę, jak trener do mnie tak gadał, to jest, przepraszam, to by złoto było.
<laughs> No do mnie tak akurat nie mówił trener nigdy.
Nie wiem, nie, bo to wyjdź z szafy to jest złoto, nie?
<laughs>
Prawda. Tylko wiesz, do mnie trener gadał wyjdź z szafy, jeszcze jakbym, rozumiem, jakby to miał jakąś podstawę, że on do mnie tak gada.
Nie miało żadnej.
Jedno złe podanie zrobiłem, on do mnie tak, wyjdź z szafy, nie? Ja mówię, chłopie, co ty chcesz ode mnie?
<laughs> Zostaw mnie w spokoju.
No człowieku, przyjąłem dopiero 12 lat. Nie?
<laughs>
Nie, czasy trenowania piłeczki to jest piękny czas.
No. Zajebiście mi się to wspomina. Kerkez.
Powiem ci, że odważnie gramy w tej obronie. My sobie tak klepiemy w polu karnym. Nie?
No, ale ja tak gram też solo. <laughs> Bo inaczej ciężko wyprowadzić, bo inaczej jak nie będziesz podawał w tej obronie, to oni i tak to zabiorą, kurwa, jak będziesz próbował dryblować. O, ale kurwa, podanie. A.
No dobra. Dobra, trzeba coś ładować.
Uff.
Tak jest.
No tym kinem czasami można z pola karnego, ja strzelam z nim z każdej pozycji, jaką mam, nie?
Dobry, dobry to jest gra, jak muszę przyznać, że jak patrzyłem, jak ty nim strzelałeś, czy teraz ja nim strzeliłem, no to faktycznie chodzi, no.
To wchodzi wszystko, nie?
Daje mi trochę vibe Jokeresza. Co prawda może nie w realnej piłce, hehe.
<laughs>
Ale z tego, co słyszałem, no to Jokeresz jest kapitalny, jeśli chodzi o Fifkę.
No tak, no bo to jest karta, która ma dużo tempa i ten, chociaż niektórzy mówią, że kloc.
Że...
Że tak jak w prawdziwym życiu, nie? <laughs>
Nie, kloc, biedny klocuś.
Nie, ja mam dużo sympatii na przykład do Jokeresza.
Powiem tobie szczerze, że ja też mam, no wiadomo, ja jako kibic, no staram się być,
No, ty to w ogóle, nie? Bo jesteś kibicem Arsenalu jednak.
no wiadomo, dokładnie. No ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że rozumiem jakby cały ten taki, może nie hejt, ale te oczekiwania, które mają, wiesz, i ta presja nałożona, wszystko, ja to wszystko rozumiem. No ciężko się dziwić, żeby nie nakładać presji na gościa, który załadował w zeszłym sezonie, wiesz, w 52 meczach 55 bramek chyba, z tego co pamiętam, czy w 5, coś takiego.
Coś takiego było, no.
No to wiesz, ja to rozumiem, ale z drugiej strony trzeba pamiętać tak, że zestawmy sobie, przepraszam, Ligę Portugalską z Ligą Angielską. To jest pierwsza sprawa. I jakby oprócz Erlinga Haalanda nie przychodzi mi nikt na myśl, jak oglądam piłkę nożną, który w pierwszym sezonie człowieku robiłby taki postrach po prostu by siał, nie? Szczerze.
To jest ciekawe.
Nie pamiętam.
Ciekawe podejście.
To jest To jest ciekawy w ogóle.
Znaczy ja uważam, że ogólnie problemem, jaki jest z dzisiejszą piłką, i to nie jest tylko...
No.
Ja pierdolę, dobra. To nie jest tylko Gyökeres, tylko to jest ogólnie składnia większości zawodników, jak to wygląda, no to moim zdaniem po prostu kwoty są teraz zbyt duże transferowe, przez co no, muszą być to oczekiwania, nie?
Okej.
A tylko że właśnie jesteśmy jeszcze na takim etapie, że jeszcze się nie pogodziliśmy z tym, że te ceny to takie ceny będą, nie?
No tak, no to jest logiczne.
Wiesz, o co chodzi? Że to nie jest tak, że to jest jakiś nie wiadomo jak wybitny piłkarz, tylko teraz piłkarz w tym wieku z takimi umiejętnościami i z takim sprawdzeniem na rynku europejskim będzie tyle kosztował, nie?
To jeszcze się nie. Mhm.
I połowa z nich będzie tak jak wcześniej większość transferów. No Anthony Martial to były duże pieniądze zapłacone mimo wszystko, a zawodnik nie osiągnął tego, nie? Będzie dużo takich przypadków, tylko że za o wiele większe pieniądze, bo po prostu rynek tak teraz wygląda. Średnia cena transferu się zwiększyła w cholerę, tak naprawdę, więc
No tak. Oczywiście, że tak, wiesz, lata temu za 65 milionów, no to człowieku miałeś no, topkę, jeśli chodzi o piłkarzy, nie? Wiesz, może to będzie zły przykład, ale z tego co pamiętam, chyba nie trafię z kwotą, ale powiem zbliżoną.
no tak.
Wydaje mi się, że jak w Hiszpanii doszło do absolutnej zdrady stanu w postaci Figo, to on chyba przechodził za 61 milionów?
Coś takiego było, no, coś w okolicach.
No ale wiesz,
To były posrane pieniądze wtedy, nie? A teraz 60 milionów to 20-letni przeciętny, no 20-letni, wiesz, obrońca z Francji czy z Anglii będzie tyle kosztował później, nie?
dokładnie. No tak, no wszystkie cały czas tak naprawdę top 5 nacji jest po prostu, wiesz, wycenianych za kosmiczne pieniądze, tak? Bo jak mówilibyśmy, wiesz, jak mówilibyśmy o piłkarzu jakby powiedzmy podobnym, tylko że z narodowości nie top 5, no to myślę, że ta cena nie byłaby aż taka wygórowana.
No, no cena o wiele, tak. Chociaż z drugiej strony, no. Teraz pytanie, jakby to wyglądało, jakby Gyökeres był z innego państwa na przykład, nie? Jakby był z Anglii. To jakie pieniądze by wtedy sobie za niego zagwizdali, nie?
No to ja to człowieku to ja myślę, że dwa razy. Ja myślę, że dwa razy tyle. Ja myślę, że stówka to jest lekko.
Spoko. <laughs> Co najmniej. Ale z drugiej strony można pomyśleć sobie o takim Nonim Madueke, no nie dosyć kontrowersyjny transfer zasadniczo z tego okna transferowego. I dla nas ciepły temat, no bo to jest między Chelsea a Arsenalem, nie? Bo jesteśmy fanami przeciwnych zespołów, uczestniczyły w tej transakcji i ja osobiście po czasie, nawet nie, że po czasie, po głębszym zastanowieniu uważam, że 60 milionów za Noniego Madueke to już będzie taka cena, którą będzie trzeba płacić za tego typu piłkarza zaraz.
Zgadzam się.
W pewnym sensie w momencie, jak się to wydarzyło, to było śmieszne, a później sobie uświadomiłem, że dobra, ale Chelsea też kupi tego typu zawodnika później za 60 milionów, nie? To nie jest tak, że będzie miała nagle jakiś discount czy coś.
Let's go.
Nice, pięknie.
No tak, no zresztą popatrz sobie, chociaż nie, bo Jorrel Hato to jest zły przykład, bo gość naprawdę robił liczby w Ajaxie i to jest bez dwóch zdań. Bo naprawdę jak na ten wiek, no to zresztą był kapitanem chyba Ajaxu w wieku 19 czy 20 lat.
Tak, był. Był kapitanem Ajaxu. No.
No to chłopie, no to o czym my tu mówimy, nie?
No tak, aczkolwiek na razie nie dowozi, nie? <laughs>
No właśnie, czy on, powiedz, szczerze mi powiedz, bo nie obserwowałem, czy on już debiut zaliczył w Premier League?
Tak, zaliczył. Zaliczył. No, przy naszych tych problemach kadrowych to ja bym się zdziwił, jakby nie zaliczył debiutu, nie? Zwłaszcza w defensywie.
No w sumie tak.
I grał, grał. I jedyne na razie jego osiągnięcie to to, że pogłębił kontuzję Cole'a Palmera na razie.
Jest w porządku, to też jest jakieś osiągnięcie.
<laughs> Aha, też się utrzymał w polu, no.
To jest niesamowite, jak ta piłka czasami się obkręca. O tym mówię.
Ech.
Jaki? Kto to jest Gomes? Kto to jest?
To jest ten Anglik, co w lidze francuskiej w poprzednim sezonie wszedł chyba nawet do jedenastki sezonu. Albo był blisko.
A, tak, masz rację, no dobra.
No, to jest ten Gomes.
Przypomniałem. A to jest Andrzej Gomes.
Gomez, przepraszam. Tak.
Nie, to jest on.
Chyba tak, nie pamiętam, jak on się nazywał. Kurwa, 4-2 już dostajemy.
Bo już był kontakt, już było 2-2. Ale my tak mamy, my zawsze jak zaczniemy gadać na temat realnej piłki i wiesz, nie mamy full fokusu, no to...
<laughs> Rozluźnienie wchodzi, no.
No ale nie da się po prostu, umówmy się, no, nie da się siedzieć cicho i po prostu grać, no to nie jest w naszym stylu.
Nie, to w ogóle bez sensu.
No poza tym pamiętam, jak mówiłeś wczoraj, nie ma co się spinać, czy jak to jakoś tak powiedziałeś fajnie,
Zero fanu. Tak, no nie ma co je spinać. Trzeba czerpać przyjemność z tej gry.
że raczej
Kurwa, jak załadował pierdolony, nie prosto w okno. Miałem nie przeklinać znowu. <laughs> Widzowie, dzisiaj mamy dzień bez słowa na K. O kurwa, ale ładne popołudnie. Kurwa, powiedziałem kurwa, ja pierdolę. Widzowie, przepraszam, jestem chamem, prostakiem, wieprzem.
wieprzem.
Nie wiem, co tam dalej było. Nie wiem jeszcze, jakie przymiotniki opisowe wymienił narrator.
Też nie pamiętam. Nie, ale niesamowicie się po prostu ta gra zmieniła. Co mówię, grałem w ostatnią edycję, ale dalej po prostu nie mogę tego jakby po prostu zdzierżyć, jak to teraz wszystko szybko chodzi, nie?
<laughs> No, bo ty też masz ten przeskok między PS4 a PS5, to też jest coś innego jeszcze. Ale szczerze powiem, że nawet dla mnie w tej FIFA jakoś zadziwiająco inaczej się gra. W sensie, wiesz, to nie jest...
Nowa gra.
Nie, ale gra mi się trochę inaczej. Nie wiem, co zmienili, ale coś sprawiło, że mi się gra przyjemniej. Nie wiem czemu.
No, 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 no. Jezus, jesteś zajebisty siwy.
O, stary. Ale przez chwilę byłem skupiony. Ja się bałem cokolwiek podjąć decyzję, stary, co zrobić, nie? Bo ja mówię, dobra, jak się ruszę, to mi po prostu zabierze piłkę, frajer.
No, dlatego ja się nie odzywałem. Mówię, dobra, cisza, nie?
<laughs>
Cisza, cisza, cisza. Dojdź.
D? <laughs> Nie no, spoko.
Dobra, jeszcze mamy piłę.
Już nie mamy.
No to co? Trzeci remis?
Ja pierdzielę.
To niesamowite.
<laughs> Trzeci remis.
No, słuchaj, nie chcę nic mówić, ale to też są 3 punkty, jakby nie patrzeć.
Jeden punkt.
Ale 3 remisy to masz 3 punkty.
Aha, łącznie 3 punkty.